Dzień Matki to święto z długoletnią tradycją. Tego dnia składamy mamom życzenia, wymieniamy ciepłe spojrzenia i przesyłamy uściski. Jak ważne są mamy w naszym życiu, każdy wie. Nawet przedszkolaki z przedszkola Niezapominajka.
Trzeba być dla mamy grzecznym, bo dzisiaj jest jej dzień. Trzeba dla niej być miłym, trzeba jej dla niej coś dać, jakiś prezent.
Trzeba być dla mamy bardzo dobrym.
A ty jesteś?
Ja tak.
Pomagasz jej w domu?
Pomagam.
A co robisz na przykład?
Na przykład kiedyś pomagał mi sprzątać.
Wyglądają różnie, ale wszystkie je łączy jedno. Dla swoich maluchów są po prostu piękne.
Moja mama wygląda ładnie, ma ładny uśmiech.
Moja mama ma brązowe włosy, ma niebieskie oczy, uśmiech ma wesoły i bardzo lubi ze mną chodzić na rowery.
Jest bardzo miła i chodzi ze mną czasem na lody.
Według nas to jeden z najważniejszych dni w roku. 26 maja każda mama powinna się czuć jak królowa.
Najmilejsze były życzenia od dzieci. Także zdrowia i wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki, tak? Tego życzyły mi dzieci.
Mały troszkę grzeczniejszy jest. Złożył życzenia, laurkę narysował. <laughs> No i jakoś lepiej ten dzień mija. Na spacerze jesteśmy z dziećmi, jakoś bardziej go z dziećmi spędzamy.
Dwie róże dostałam piękne od moich córek, bo tu jedna, a tam druga jest.
A dzieci uwielbiają spędzać z nimi czas i na ten dzień przygotowują niespodzianki.
Przygotowałam dla niej kwiaty, laurkę. Jeszcze przygotowałem je razem z bratem tort.
Przygotowałem dzisiaj dla mamy laurkę.
Co na niej narysowałeś?
Serca, bo kocham mamę.
Ale nic nie zastąpi mamie takich słów.
Moja mama jest najlepsza na świecie.
Mamy podkreślają, że macierzyństwo to najwspanialszy dar. Drogie mamy, bądźcie zatem szczęśliwe, nie tylko 26 maja.